Cześć! Jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur i prace plastyczne, zasubskrybuj nas. Dzięki! W pustyni i w puszczy to powieść przygodowo-opisowa autorstwa Henryka Sienkiewicza. W dwóch sąsiednich domach w egipskim mieście Port Said mieszkali przyjaciele i współpracownicy. Polak Władysław Tarkowski, inżynier, ojciec 14-letniego Stasia i Anglik Rawlinson, ojciec 8-letniej Nel, jeden z dyrektorów budowy kanału Sueskiego. Ich długotrwała znajomość stworzyła między mężczyznami i ich dziećmi silne więzi. Staś był nieco zarozumiały, doskonale się uczył, miał duże zdolności językowe. Chłopiec urodził się i wychował w Port Saidzie. Mówiono, iż jest dzieckiem pustyni, a ojciec często zabierał go na wyprawy. Był doskonałym pływakiem i strzelcem, a jego marzeniem było polować na wielkie zwierzęta w Afryce Środkowej. Nel była natomiast śliczną i ciekawą wszystkiego dziewczynką. W trakcie spaceru Staś usiłował wyjaśnić małej przyjaciółce polityczne zawiłości związane z osobą Mahdiego, przywódcy powstania. Opowiedział dziewczynce, że aresztowano ciotkę siostra Mahdiego, żonę dozorcy Samaina Fatmę i jego troje dzieci jako zakładników w Port Saidzie. Dzięki tym zakładnikom rząd angielski mógłby odzyskać jeńców przetrzymywanych przez mahdystów. Wspomniał, że Fatma kilka razy była w biurze ich ojca, okazało się jednak, że nic w tej sprawie nie da rady załatwić. Pewnego dnia ojcowie zostali zaproszeni jako biegli inżynierowie do obejrzenia i oceny prac prowadzonych przez sieć kanałów w prowincji El Fayum w okolicach miasta Medinet i jeziora Karaoun. Ponieważ zbliżały się święta Bożego Narodzenia, nie chcieli rozstawać się z dziećmi. Postanowili zatem, że Staś i Nel pojadą z nimi. Ojcowie pierwsi udali się na miejsce. Dzieci miały dojechać później z opiekunką. Niestety, przed wyjazdem panią Oliwier w czasie drzemki ukąsił w szyję skorpion i odezwała się stara choroba róża. Ojcowie zezwolili na wyjazd ze służącą Dinach, ustalając, że przewodnikiem i skarbnikiem w podróży będzie Staś. Dzieci wyruszyły więc najpierw kanałem w Izmaili, później koleją do Kairu, gdzie miały przenocować i nazajutrz udać się do Medinet. W pociągu poznały dwóch sympatycznych oficerów angielskich, kapitana Glena i lekarza wojskowego Clary'ego. W trakcie rozmowy okazało się, że Clary ma siostrę, która jest zamężna z mieszkającym w Bombaju stryjem Nel. Wzajemnie obiecali sobie korespondencję i odwiedziny. Ojcowie z radością powitali Stasia i Nel. Dziewczynka w prezencie świątecznym od pana Tarkowskiego dostała ogromnego psa o imieniu Saba, czyli lew. Dzieci w Medinet spotkały młodego Hamisa, swojego dobrego znajomego z Port Saidu. Przyjęto go jako chłopca do posyłek i wszelkiego rodzaju posług. Ojcowie dużo wyjeżdżali w tereny, a dzieci często podróżowały z nimi bądź też dojeżdżały do ojców pod opieką Hamisa. Pewnego dnia Hamis przybył i stwierdził, że za 3 godziny pierwszym pociągiem jadą do El Kharg El Sultani, a stamtąd razem z ojcami na wielbłądach do Wadi Rayan. Stasia zdziwiły słowa Hamisa, bowiem ojcowie zapowiedzieli, że udają się w stronę przeciwną, w stronę Nilu. Staś wyjawił swoje wątpliwości, jednak Hamis stwierdził, że ojcowie piszą o tej zmianie w liście, jednak udał, że zostawił list w torbie. A oni już odjechali. Jechali pociągiem, następnie przesiedli się na wielbłądy, bowiem na stacji pojawili się Beduini, rzekomo przysłani przez ojców jako przewodnicy. Staś szybko zrozumiał, że zostali porwani. W czasie szalonej jazdy przez pustynię Staś nakazał przyjaciółce, by upuściła na ziemię jedną rękawiczkę, a potem drugą. Postanowił zostawić jakiś ślad dla pogoni.
a wcześniej zrzucił już swoje rękawiczki. Chłopiec przewidywał, że ojcowie natychmiast po odkryciu porwania wyruszą im na pomoc. Niestety porywacze zorientowali się co do zamiarów Stasia. Wielbłądnikami był pełen nienawiści Gehr i łagodniejszy Idrys. Staś początkowo chciał przekupić porywaczy, twierdząc, że ojciec Neli jest bogatszy niż wszyscy Sudańczycy, ale nie zrobiło to na porywaczach wrażenia. Kierowali się oni swoją wiarą. W trakcie długiej podróży podróżnicy przeżyli m.in. burzę piaskową. Doskwierał im upał i głód. Po 2 tygodniach dotarli do Chartumu, a tam Arabowie przeżyli gorzkie rozczarowanie. Mahdyści nie podziwiali łupu, jakim były dzieci. Nie chcieli wysłuchiwać opowieści o trudach podróży przez pustynię. Nie wiedzieli nawet, kim jest Samain, twierdząc, że Mahdi ma wielu krewnych i nie może o wszystkich pamiętać. Rozgoryczony Idrys dowiedział się też, że na audiencję u Mahdiego może trzeba będzie czekać długo, a jego dom pilnuje dzień i noc ludzie uzbrojeni w korbacze. Dzieci przerażone były widokiem przedmieścia Chartumu, pełnych nędzy, trupów, głodu i fanatycznych wielbicieli proroka. Ostatecznie jednak udało im się uzyskać audiencję. Idrys, bijąc czołem o ziemię, opowiadał, z czym przybyli i polecił zrobić z dziećmi, co zechce. Po chwili prorok poprosił chłopca, aby się zbliżył. Spytał go, czy chce przyjąć jego wiarę. Chłopiec z podniesionym czołem odmówił, mówiąc, że gdyby to uczynił, to tylko ze strachu, a wówczas zachowałby się jak tchórz i człowiek podły. Mahdi ukrył wzburzenie, gdyż bardzo lubił, gdy wychwalano jego miłosierdzie. Polecił odesłać dzieci Samainowi do Faszody. Nocą Idrys rozchorował się ciężko, a rankiem stracił przytomność. Dla dzieci też rozpoczęły się ciężkie czasy. Gebhr, który dostał od kalifa znacznie mniejszą nagrodę niż się spodziewał, skąpił pieniędzy na żywność. Wkrótce z rozkazu Mahdiego dzieci udały się wraz z pocztą wielbłądzią do Faszody. Gebhr nie chciał początkowo zostawić brata, ale nie miał innego wyjścia. Na dzień przed przybyciem do Faszody zmarła piastunka Nel Dinach. Dzieci stały się jeszcze smutniejsze, bowiem straciły bliską osobę. Gdy dotarli do Faszody, ich oczom ukazały się zgliszcza i ruiny. Na dodatek okazało się, że nie ma tu Samaina, bowiem wyruszył on na południe od Nilu, aby schwytać murzynów, których miał zamiar sprzedać potem jako niewolników za dobrą cenę. Zdecydowano podążyć jego śladem. W trakcie drogi Gebhr był coraz bardziej okrutny, a że bał się mścić na dzieciach, całą swoją złość władowywał na niewolniku, chłopcu o imieniu Kali. Pewnego dnia na swojej drodze spotykają lwa. Staś jako jedyny potrafił strzelać, zatem porywacze dają mu broń. Zabija on lwa, a następnie porywacze Gebhra i Hamisa, a także towarzyszących im murzynów. Następnie wraz z Kalim, Meą, która opiekuje się Nel, próbują dotrzeć do ludzkich siedzib. Bohaterowie przeżywają wiele przygód, poznają rośliny i zwierzęta Czarnego Lądu. Przez pewien czas mieszkają nawet w baobabie zwanym Krakowem. Pokonują liczne niebezpieczeństwa, z których największa to febra, na którą zapada Nel. Całe szczęście, że Staś w poszukiwaniu ratunku wędruje do obozu, w którym okazuje się mieszkać podróżnik, pan Linde. Jest on umierający, bowiem podczas polowania ranił go dzik. Daje Stasiowi chininę i wiele potrzebnych rzeczy, prosząc o ochrzczenie jego towarzyszy, murzynów, którzy zapadli na śpiączkę. Staś przez pewien czas opiekuje się mężczyzną, a po jego śmierci chowa jego ciało w jaskini. Bierze również pod opiekę służącego podróżnika, Nasibu. Po wyzdrowieniu Nel znów wyruszają w podróż. Po drodze udaje im się uratować i oswoić słonia zwanego Kingiem.
Cały czas puszczają też przygotowane przez siebie latawce z nadzieją, że ktoś odczyta ich położenie i ruszy im na ratunek. Ostatecznie dzięki odwadze i wiedzy Stasia udaje im się powrócić do ojców. Dzieci rozdzielają się na 10 lat, ale piszą do siebie codziennie. Kiedy Nel kończy 18 lat, spotykają się i się pobierają.
Jeśli chcesz wysłuchać szczegółowego streszczenia lektury, zapraszam na nasz kanał. Nie zapomnij dać nam lajka i zasubskrybuj nas. Dzięki!